Dzień dobry, nazywam się Maciej Aniserowicz, jestem organizatorem konkursu programistycznego Daj się Poznać. Zapraszam Państwa na krótką rozmowę na temat tego konkursu. Moimi gośćmi są Mateusz Andrzejewski z firmy Software Hut oraz Piotr Stab z firmy mBank, diamentowych sponsorów konkursu. Mateusz, zacznijmy od Ciebie. Ty organizujesz w Białymstoku comiesięczne spotkania programistów, którzy spotykają się regularnie po pracy, żeby porozmawiać o programowaniu. Powiedz może, co Cię ciągnie do takich inicjatyw i dlaczego się w takich, w taki sposób udzielasz?
Pokrywa się to z hasłem Twojego konkursu, czyli daj się poznać i wyjdź z cienia. Dzięki takim inicjatywom można pokazać się szerszej społeczności. Można też znaleźć miejsce, w którym można realizować swoje pasje i hobby, gdyż w większości przypadków programowanie dalej po pracy jest naszym hobby i naszą pasją. Dlatego zrzeszamy się w takich grupach i organizacjach, w których też y, często uczestniczysz i jesteś takim animatorem społeczności. Także głównie ta pasja, którą można się zarazić od innych i samorozwój y, napędza właśnie naszą społeczność.
Mhm. A Twoja firma Software Hut jest firmą dość młodą, ale bardzo czynnie angażuje się w takie inicjatywy, wspierając je. Co daje firmie udział w takich eventach, w takich konkursach czy konferencjach?
Tak, jesteśmy młodą firmą, która jest jeszcze ciągle pełna pasji i zaangażowania i głównie na takich ludziach, pasjonatach nam zależy, dlatego czynnie angażujemy się w udział w społeczności czy też wspieraniu takich konkursów, ponieważ jest to możliwość na dotarcie do ludzi, którzy są zaangażowani, którzy chcą ciągle się rozwijać i nadążać za bardzo szybko zmieniającymi się technologiami w naszej branży.
Żeby ciągle się ulepszać.
Dokładnie.
Piotr, Ty pracujesz z kolei w mBanku, który jest dużą firmą, korporacją i również udzielasz się w społeczności poprzez udział w konferencjach, na grupach pasjonackich, piszesz bloga. Powiedz, w jaki sposób znajdujesz czas na to wszystko i właściwie dlaczego to robisz?
Znaczy, tu sytuacja jest prosta, tak, pomimo to, że jesteśmy jako firma postrzegani jako korporacja, tak, bo jesteśmy dużym bankiem polskim, tak naprawdę też jesteśmy dość dużym software house'em, który, nazwijmy to, specjalistów I T ma pod pięćset osób. Tak natomiast tak naprawdę patrząc na historię naszej dziedziny, tak, czyli I T, która jest dość młodą tak naprawdę na rynku, tak, to w latach siedemdziesiątych jeszcze ciągle były popu-, popularne karty performowane, które programowano, nazwijmy to, olbrzymie miesza-, maszyny, tak? W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych tworzono jakieś systemy centralne, na przykład w COBOL-u, tak? E, teraz dochodzimy do sytuacji takiej, że programiści, także u mnie w firmie, tak, tworzą aplikacje webowe, tworzą aplikacje na ko-, telefony komórkowe, tak, to cały czas się zmienia, tak? Jeżeli nie wychodzimy, nie inwestujemy swojego prywatnego tak naprawdę czasu, no to my jako programiści nie jesteśmy w stanie wytwarzać dobrych rozwiązań, ciekawych rozwiązań, potem sami na siebie narzekamy, tak?
Stajemy się niejako przeterminowani, nie inwestując w siebie.
No, dokładnie tak, tak. Nie inwestując w siebie, cały czas się cofamy, bo cały czas używamy technologii, a technologia w tej chwili tak prze naprzód, co na pewno potwierdzicie sami, że każdy rok przynosi nowe rzeczy, które umożliwiają nam tworzenie lepszego, fajniejszego oprogramowania. Także ze względu na użytkowników, a także ze względu na nas samych, tak, jesteśmy w stanie to robić lepiej, szybciej, sprawniej. Wychodząc na zewnątrz, wychodząc w takich inicjatywach jak na przykład Twój konkurs, rozwijamy siebie i dzięki temu jesteśmy w stanie wrócić do firmy z fajnymi pomysłami, zainwestować je, stworzyć coś lepszego, fajniejszego, sprytniejszego, tak?
Okej. Więc zachęcamy wszystkich bardzo do zainwestowania swojego czasu w ten konkurs. Zachęcamy do śledzenia śmiałków, prawie dwustu, których już się zgłosiło, i do śledzenia ich poczynań na daj się poznać kropka p l. Dziękuję Wam, dziękujemy.